Otwieram drugą sesję Rady Gminy w Podgórzynie. Witam przybyłych gości. Witam panią wójt Annę Kurowską, witam pana wicewójta Przemysława Linkę, witam panią skarbnik Katarzynę Obszańską, witam pracowników merytorycznych gminy, sołtysów, radnych oraz mieszkańców oglądających nasze obrady w przekazie internetowym. Z tego miejsca pozwolę sobie pogratulować panu wicewójtowi otrzymanego stanowiska. Mam nadzieję, że czeka pana ciężka praca i mam nadzieję, że ta praca zostanie doceniona za pięć lat. Na podstawie liczb, listy obecności stwierdzam, że w drugiej sesji Rady Gminy Podgórzyn uczestniczy siedmiu radnych, w związku z czym Rada nie posiada zdolności uchwałodawczej na podstawie artykułu czternastego ustęp pierwszy ustawy o samorządzie gminnym. Posiedzenie nie jest prawomocne i Rada nie może podejmować prawomocnych decyzji. W związku z powyższym dzisiejsza Rada Gminy nie odbędzie się. Prywatnie chciałbym powiedzieć, że to, co dzisiaj się wydarzyło, jest kpiną, hańbą dla tej Rady i dla ludzi, którzy tutaj są. Jest mi wstyd i bardzo Państwa przepraszam za to, że musiałem ogłosić to, co przed chwilą powiedziałem. Mam nadzieję, że za pięć lat, a lata mijają powoli, będą wszyscy pamiętać to, co w dniu dzisiejszym zrobili radni z poprzedniej kadencji, bo tak to niestety wygląda. Bardzo mi przykro, zamykam posiedzenie Rady.